Jest piętnastego lutego dwa tysiące czternastego roku. Telewizja Narodowa dzisiaj przebywa w hotelu Bazar. To jest piękna sala konferencyjna. W tej chwili jest konferencja inaugurująca Rok Dmowskiego, sto pięćdziesięciolecie urodzin pana Romana. Dzisiaj spotykamy się, poprosiłem o zabranie głosu, o wywiad dla Telewizji Narodowej pana posła z Ligi Polskich Rodzin. Dzień dobry, panie pośle. Poseł Dobrosz był znany z tego, że twardo bronił zawsze polskich interesów narodowych. Pamiętamy pana z licznych wypowiedzi, z licznych, z licznych akcji politycznych wtedy, kiedy pan był w Sejmie. Dzisiaj na tej konferencji byliśmy świadkami, że pan zarzucał dzisiejszej klasie politycznej, że nie jest jak Roman Dmowski. O co chodzi?
Przede wszystkim nie sformułował obecny rząd poprzedni, jaka powinna być polska racja stanu, e, zwłaszcza w stosunkach międzynarodowych. E, Polska porusza się w tych stosunkach, jak nie przemierzając, e, nie do końca e, trzeźwy zając, można powiedzieć. My nie potrafimy zrozumieć, że oprócz tych szczytnych, ale często bez pokrycia haseł integracyjnych, z tym co się wiąże również nasze niby tak dobre stosunki ze Stanami Zjednoczonymi, kryją się, ost- kryją się ostre wojny pomiędzy tymi państwami a Polską w sensie interesów. Polska realnie swojego interesu nie określając, nie oczekując, nie żądając wzajemności w relacjach międzynarodowych, skazuje się na takiego e, przysłowiowego murzyna e, do bicia. To nie jest przypadek, że my jesteśmy stale poszturchiwani e, za rzekome zbrodnie e, w trakcie drugiej wojny światowej na e, narodzie żydowskim, za tak zwane wypędzenia przez Niemców, za ponoć szowinistyczny sposób nastawienia polskiego społeczeństwa. To wszystko są brednie, które mają ułatwić no nie tylko naszym wrogom, ale często nawet tym oficjalnym partnerom w ramach stosunków, relacji z, w Unii Europejskiej czy ze Stanami Zjednoczonymi, żeby osłabić nasze interesy.
No tak, ja przepraszam, panie pośle. No tak, ale, bo wiadomo, że coś zawsze wynika z czegoś. Jaka jest przyczyna tego, że w polskiej polityce dzieje się tak źle? Są podręczniki, profesor był naszym prezydentem. Właśnie tutaj przyznam, że z uwagą przysłuchałem, przy, zauważyłem, wysłuchałem w pańskim przemówieniu ten zarzut stawiany Lechowi Kaczyńskiemu. Pan mówił o tym, że zwracał się pan do niego, żeby bardzo ostro rozegrał kwestię traktatu lizbońskiego, żeby tam załatwił polskie interesy. On tego nie zrobił i zarzucił mu pan niewiedzę, nieumiejętność. Tak to odebrałem. Czy to możliwe, że profesor jest niemądry?
Znaczy ja mówiłem szerzej w kontekście całego tego establishmentu władzy po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Natomiast koncentrowałem się na czymś bieżącym, żeby pokazać zjawisko.
No tak, zaraz, ale czy mógłby pan, czy pan wie, dlaczego tak jest?
Więc tutaj nie jest tak, że jestem...
Skąd to wynika?
Znaczy ja myślę, że tak, jeśli chodzi o kwestię tego nieszczęsnego traktatu lizbońskiego, to trudno mi jest naprawdę znaleźć wytłumaczenie dla takiej postawy. Bo ja tu pokazywałem, że to naciskająca, prawda, żeby szybko ratyfikować traktat lizboński strona niemiecka sama straszliwie go osłabiła poprzez to, że wzmocniła swoją konstytucję, prawda? A myśmy z tego przykładu nie skorzystali, nie narażając się wcale nikomu, bo trzeba było ten przykład po prostu wziąć jako dobrą monetę. Oczywiście w polityce nieraz tak trzeba robić, że dobra mina do złej gry i go wykorzystać. Nie został wykorzystany.
Panie pośle, jesteśmy na kolejnej konferencji poświęconej Romanowi Dmowskiemu, gdzie nie pada słowo o układzie z Dorotenstrasse. Czy to nie jest tak, że prawda o Romanie Dmowskim jest jeszcze niecałkowicie odkryta, że cała technika jego oddziaływania, cała jego wiedza polityczna nie jest udostępniona nam, ludziom, Polakom, elit, elicie polskiej, inteligencji polskiej i to jest właśnie wina. Czy to nie jest tak, że dopóty, dopóki nie dowiedzieliśmy się, nie dowiemy się o układzie z Dorotenstrasse, to polityka polska nie ruszy do przodu?
No, trzeba się z panem redaktorem zgodzić, bo e, tu nawet nie tylko ten układ, ale nawet te rzeczy, które są dostępne, to one są dostępne bardzo wąskim, że tak powiem, kanałem. I teraz proszę zauważyć to, co ja zarzuciłem, jakby dlaczego dzisiaj Dmowski jest przez wiele środowisk tak mocno zwalczany. Bo gdyby znano, e, prawda, to, co Dmowski proponował, jego sposób dochodzenia do decyzji w polityce, jego technikę dochodzenia do decyzji w polityce, jego logiczne myślenie, to wiele kwestii w Polsce by tak łatwo przeciwnikom polskiej racji stanu się nie udało. A ono się udaje właśnie dlatego, że jak pan redaktor mówi, ta niewiedza i to niezrozumienie.
Czy ja mogę zobowiązać publicznie, bo ten film będzie opublikowany, a pan jest osobą publiczną, czy będzie tak, że następnym razem, gdy będzie pan publicznie zabierał głos w kontekście Romana Dmowskiego, z pana ust usłyszymy o układzie z Dorotenstrasse?
Byłem osobą publiczną, bo obecnie nie jestem.
Czy tak będzie następnym razem, panie pośle?
No, mam nadzieję, że będzie taka okazja. A jeżeli będzie, to, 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 to postaram się również o tym powiedzieć, ale też cieszę się, że, że tu na poznańskiej, wielkopolskiej ziemi no, są tacy ludzie, którzy o tym pamiętają. Bo niestety e, muszę z przykrością stwierdzić, że e, trudniej mi nawet się z tą tematyką przebijać w moim rodzinnym Wrocławiu.
Na poznańskiej, wielkopolskiej ziemi ekipa Telewizji Narodowej poruszyła układ z Dorotenstrasse. Udało nam się uzyskać deklarację w sprawie układu z ust nie byle kogo, bo osoby, która była wicemarszałkiem polskiego parlamentu.
Byłem, tak, tak.
Do wielu do ważnych tajemnic, ale też do wielu ważnych osób ten pan ma dostęp. Trzymamy, trzymamy w takim razie kciuki i modlimy się o to, żeby pan to zrealizował.
Miałem, bo dzisiaj już jest trochę inaczej.
Dla Telewizji Narodowej z poznańskiego bazaru Eugeniusz Sendecki.
Dziękuję.